Siema widzowie, gramy dzisiaj w Sky Squid Game. Zaraz gra się zacznie, więc biegnę do windy. Dobra, jesteśmy graczem cztery trzy dwa. Szkoda, że nie cztery pięć sześć. Dobra, jesteśmy w grze. Ciekawe, jak długo przeżyję. Dobra, tortura zaraz się zacznie. Dobra, zaraz windą wlecimy na górę. Wątpię, że w ogóle pierwszą rundę przeżyję, ale warto spróbować, bo ja nigdy nie umieram. I lubię patrzeć, jak jakieś zwykłe robloxowe ludziki umierają w śmiertelnych grach dla dzieci. Znaczy, te gry nie są śmiertelne dla mnie, bo jestem nieśmiertelny, ale dla innych są... Dobra. Z tym japologiem winda dostała boosta i wleciała na górę. Dobra, teraz tylko czekamy, aż ten guard wytłumaczy tą grę, pomimo tego, że już wiemy, co się w niej robi. O, już się zaczęło. Dobra, speedrunujemy do tego przycisku. Żartowałem. Albo jednak tam wracam. Ktoś chciał mnie zepchnąć, ale nie ma tak łatwo. Obym tu nie spadł. Oby nie było tak, że spadnę na trzydziestej sekundzie. Nie trafiłem. Dobra, jeszcze trzydzieści sekund.
Bro, jakim cudem ten Green Bean mnie popchnął?
Dobra, drugi try. Muszę się upewnić, że jestem gdzieś na środku. Ej, mam taktykę. Najpierw będę biegał przy brzegu, a potem wejdę do środka, jak mniej graczy w środku będzie. Uff, prawie bym tu umarł. Dobra, I always come back. Obym wygrał pierwszą rundę chociaż. Ała, to bolało. Ale oczywiście jak zawsze I always come back. Dobra, przeskoczyłem tego gościa. Ale wyskok. Dobra, jeszcze dwadzieścia sekund. Nej! A dobra, jednak nie spadłem. Dobra, wydaje mi się, że to przetrwam. Nie no, czy ja dostałem metal pipe'em? Nie wiem, ale dobrze, że nie spadłem. Jest, wygrałem. Obym drugą rundę wygrał. O, dobra, jest most.
No cool.
Dobra, wchodzę na tą rurę. Dobra, wlazłem na nią. Ciekawe, czy ktoś mnie zrzuci. Ej, jakim cudem są tu już jakieś osoby? Nie wiem, ale wiedziałem, że ta gra będzie dziwna. Nie no, dlaczego ja zniknąłem? Dobra, schodzę z tej rury. Dobra, gra się zaczyna. Ostatnia runda jest najtrudniejsza, bo masz tylko trzech graczy, więc jest największa szansa, że umrzesz. Chodź tu. Brech, prawie bym go wyeliminował. Podejrzewam, że on teraz będzie chciał się na mnie zemścić. Ała. Ej, czy ja zrobiłem obrót w powietrzu? Nieważne. Ała, kurde. Teraz wątpię, że ja tą rundę wygram, to be honest.
Nie no, dlaczego teraz zostałem popchnięty? No nie znowu! Oby mnie nikt teraz nie zepchnął na tym moście. Ej, może to ja kogoś zepchnę. To było łatwe. Teraz jeszcze tylko jeden gościu. Bo mówili, że trzeba dwóch graczy wyeliminować. Let's go! Kogoś popchnąłem. O kurde, prawie bym spadł. Ała, jakiś gościu, który wygląda jak nopcio, mnie walnął w jaja metal pipe'em. No nie, ten gościu z metal pipe'em zginął. I kolejny gościu z metal pipe'em zginął. What the hell? Czy ten gościu właśnie wstał? Dobra, jest most. Dobra, jestem cooked. Dlaczego dostałem damage?
Nie no, dlaczego ten gościu z Metal Pipe'em mnie zabił? Myślałem, że on umarł w tamtej rundzie. Szkoda, że ten debil wstał zamiast po prostu spaść w otchłań i tam gnić.